Jak to możliwe, że za jedenastodniowy rejs nie zapłaciłem ani złotówki? Chciałbym Cię zaprosić na rejs, na który wybieram się w najbliższym czasie. Dokładnie statkiem M S C Sinfonia. Sinfonia wraz ze swoimi bliźniaczymi statkami Armonią, Liryką i Operą należą do mniejszych jednostek we flocie linii M S C, co przekłada się na bardziej kameralną, przyjazną atmosferę na pokładzie. Również dzięki, nazwijmy to, mniejszym gabarytom można zwiedzić zupełnie inne miejsca, które są równie atrakcyjne. Jeżeli chodzi o nasz rejs, trasa jest naprawdę bardzo bogata. Zaczynamy z Włoch, dokładnie z Genoi, następnie mamy Rzym, Civitavecchia, Messina. Kolejny dzień jest typowo na morzu, więc możemy korzystać z atrakcji statku. Następnie mamy Rodos w Grecji, Limassol na Cyprze, Haifa w Izraelu, znowu dzień na morzu, Iraklion w Grecji, dwa dni na morzu i wracamy do Włoch, tak samo jak zaczynaliśmy do Genoi. Standardowa cena tego rejsu zaczyna się od dwóch tysięcy trzystu siedmiu dolarów za kajutę, czyli za minimum dwie osoby, ale dzięki naszemu klubowi podróżnika można obniżyć tą cenę o minimum dwadzieścia pięć procent lub tak jak w moim przypadku mieć taki rejs w zupełności za darmo. Jak to możliwe? Zachęcam do wypełnienia krótkiej ankiety, aby poznać więcej szczegółów.